Czy nyska statystyka dotycząca bezrobocia odbije się od dna? Czy wiosenno-letnia tendencja to mit? A może to kolejna czystka spowodowana robotami publicznymi i zagranicznymi pracami publicznymi?
W każdym normalnym kraju, jeżeli bezrobocie przekracza liczbę dwucyfrową, to nie ma pilniejszych spraw dla rządu niż skuteczna walka z tym problemem. Bezrobocie generuje kłopoty ekonomiczne, społeczne, zdrowotne i rodzinne. Poczucie krzywdy i wykluczenia często zmierza do nałogów i bezdomności, a bezrobocie to bezpośrednia przyczyna emigracji młodych, wykształconych pracowników. Metodami wpływającymi na okresowe obniżenie bezrobocia są roboty publiczne i prace społecznie użyteczne. Dzięki nim Nysa w ostatnich miesiącach odnotowała spadek bezrobocia.
Faktycznie w maju, w czerwcu ten spadek w powiecie nyskim był największy w Polsce. I w maju, i w czerwcu. W czerwcu 1300 osób, to jest no, ponad połowa spadku w całym województwie.
Jednakże nie jest to mechanizm na radykalne i dalekosiężne zmniejszenie bezrobocia, często bowiem bezrobotni nie chcą korzystać z tej formy pomocy.
Nasz program dowiódł, program nazywany eksperymentem nyskim, dowiódł tego, że prawie połowa bezrobotnych tak naprawdę pracy legalnej za tak niskie wynagrodzenie nie szuka.
Prawda niestety jest taka, że nawet najnowocześniejsze metody poszukiwania pracy i szkolenia nigdy nie dadzą oczekiwanej skuteczności, jeżeli pracy nie ma. Przy wskaźniku rozwoju gospodarki poniżej 6-8% miejsc pracy nie przybywa, a bezrobotni z powiatu nyskiego po wakacjach prawdopodobnie znowu wrócą na listy.